Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj tylko droga do Melona. To trochę strat jest, może dzisiaj coś, <clears throat> ta moja zdrapeczka coś da. Zobaczymy, numer trzynasty. Czy zbuntowała się, czy się nie zbuntowała. Czy w końcu odczaruje. To lecimy, zobaczymy. A, jak już myślałem, że będzie, a tu zero osiem. Ale robią nas w jajo. Trochę strat było, także trzeba pomału odrobić by to trzeba było, no ale jest dziesiątka, jest dziesiątka, czyli już jest coś, zwrocik przynajmniej będzie, no zobaczymy. No w końcu się odczarowała, bo ostatnio trzy pod rząd były puste. No to zobaczymy, czy zwrocik, czy jeszcze coś wleci. dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, ach, siedem, czternaście, trzynaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, szesnaście i nic więcej nie wpadło. Tylko jedna, czyli zwrocik pewno będzie. O, no super. Ha, pięćdziesiąt. No to dobrze, no brawo. Wreszcie się odczarowała. pięćdziesiąt złotych jest. No, czyli strat trochę, trochę odrobione straty. Także dzisiaj tylko droga do Melona, która dała pięć dyszek F F F numerem trzynastym. Odczarowała się. No. To łapki w górę, jak się podobało. Subskrypcję, kto jeszcze nie subskrybuje. Jutro y, wznowienie, wznowienie raczej ten do Mikołaja kasa tej zdrapeczki. Y, no to będzie dwieście tysięcy od Mikołaja, tak się będzie nazywać. O. Czyli jutro będziemy polować na dwieście tysięcy od Mikołaja. Zobaczymy, czy coś się mu poluje, czy nie. Pogoda dzisiaj po psie, deszcz, śnieg, wiatr. Także nie jest dobrze. Czyli dwadzieścia wydane dzisiaj, pięćdziesiąt wygrane, trzydzieści na plusiku. Także trzymajcie się. Cieszę się ogromnie, że w końcu odczarowała się ta droga do Melona. Powróciła na, można powiedzieć, dobre tory.
Dużo zdrowia wszystkim życzę. Miłego dnia. Trzymajcie się do następnego, czyli do jutra na premierze. Widzimy się od Mikołaja. dwieście tysięcy od Mikołaja. Zobaczymy, czy coś się wydrapie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!